Halo, halo, cześć. Dzisiaj mam coś ponownie intrygującego dla Was. Po pierwsze, wyciągniemy Chopsa i omówimy sobie stan obecnej mety. Tak raczej szybko, nie będziemy tutaj jakoś opóźniać strasznie tej rozmowy. Tylko dajcie mi chwilę, bo nie wziąłem karty. Dobra, no więc tak. Stan obecnej mety wygląda tak, że mamy dużo Red Purple, Green Purple Luffy. Mamy dużo Blue Purple Luffy, czyli dwa byczki. Mamy jakichś bagensów i mamy całą masę innych dziwnych rzeczy, które, które w skrócie mówiąc trochę ciężko nam ściągnąć. W związku z czym e, moja obecna talia Choppera trochę się zmodyfikowała. E, zróbmy szybką, szybkie sortowanie. Tak zwany quick sort, jedyneczki, jedyneczki, e, po to, bo chcę wymienić, podmienić parę kart. Jedyneczki, jedyneczki. W sumie tą chcę podmienić, to ją sobie wyjmę. Tyk. Myk, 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 myk. To jeżeli chcecie sobie zobaczyć, co ja robię, jak ja to robię tak szybko, to zapraszam na e, inny filmik pod tytułem Triki sortowni. Tam są wszystkie pokazane instrukcje, w jaki sposób ja to robię tak szybko, że w ogóle... O, właśnie tak szukam. Jak to robię tak szybko, że w ogóle nie wiadomo, co tu się dzieje. I to jest w ogóle najlepszy film na, na YouTube aktualnie. Miliony odwiedzin i e, same pozy- pozytywne recenzje. E, tak, i cyk. I już mam posortowane. Jeszcze tylko Hodiego sobie damy na górę. Lowa, gdzieś mi low jeszcze jeden zniknął. No, ciekawe. Tu jest low jeszcze jeden. Myk. Dobra. E, robię małą podmiankę. Bo tak. Sanji, super karta. Natomiast e, ostatnio zauważyłem, że prawie nic nie robi. E, o ile w jeszcze chwilę temu w tej mecie po jedenastce, ale bez starterów, było sporo blokerów i często się przydawał, to aktualnie widzę, że jakby wszyscy się pozbyli blokerów i nie są potrzebni. Więc pff, mi też on nie jest potrzebny. E, mój stan deku aktualnie jest taki, że gram na... No właściwie to gram na trzech Jetmolach, więc nie wiem, gdzie jest trzeci. Może zaraz się znajdzie. A, tu jest. Trzech na jet, trzech Jetmolach, trzech Divine Departure. E, I to są moje takie karty, które ściągają przeciwnikowi Obronę, ściągają Divine Departure na Buggy'ego jest bardzo ważne oczywiście. Mol jest przydatny na wszystko inne tak naprawdę. Przede wszystkim na Green Purple Lufę, który no, wystawia Sanji, wystawia inne rzeczy, no trzeba to po prostu na bieżąco ściągać. Wystawia Sanji, wystawia inne siódemki, więc na bieżąco trzeba to wszystko ściągać. Co my tu jeszcze mamy? Hodi na restowanie właśnie wszystkich sandałów. Lo jest po prostu bardzo, bardzo mocny. Ja muszę sobie zerknąć, co ja podmieniłem w talii. Bo zrobiłem to na Simku, ale nie zrobiłem tego na żywca jeszcze. Mm, bo tak, chcę dorzucić jeszcze jednego e, choppera. Po to, bo czasami mi brakuje trochę blokerów. Jak mam e, tylko czwórkę i to wydaje mi się powinno mi trochę pomóc. E, no więc tak, mamy trzy Makino. Raz, dwa, trzy Makino, ok. E, Nami mamy cztery, ok. I cztery kurechy, ok. I cztery eventy, dobra. Dwójeczek mamy w takim razie tylko tych dwóch, się zgadza. Trójeczki mamy yy, Robsona jednego, yy, Hiriluka, blokera, Hiriluka, blokera, Robson, Robson, Hiriluk, bloker, Hiriluk. A, chyba Hiriluka się pozbyłem jednego. Nie, czterech jest cały czas. Raz, dwa, trzy, cztery, ok. Mamy tutaj blokera. Mamy Robsona. Gdzie jest Robson? Robson. Nie wiem, gdzieś uciekł. E, dobra, to zostaje tak jak było. E, Robson. Bloker. Searcher. Dobra. E, to tak. E, trzech, czterech z Odyssey, trzy Robsony, cztery blokery, cztery Hiriluki e, i cztery searchery. No, no to wydaje mi się, że wszystko się zgadza, co trochę podejrzana sprawa. Dobra, sprawdźmy po kolei jeszcze raz. Nami jest cztery, Kureha jest cztery. To mamy trzy, cztery też. Makino jest trzy razy, dwa. Małe chopper. A, jest tutaj się skrył. Cwaniak jeden. Robson, o, cyk, jest czwarty Robson, on się skrył. Dobra, mamy czterech Robsonów, pozbywam się jednego niestety.
Niestety, no niestety, trochę szkoda. E, I teraz, co robi update? Czyli to zostaje, to zostaje, to jest mój taj-, tajny tech na obecne meta. E, dochodzi mi raz, e, Chopper, żeby mieć więcej blokerów specjalnie pod to, e, żeby można było wystawić dodatkowego blokera z eventu. Dochodzi mi Munch Munch Mutation. Czy to widać, co to jest? E, ja, ja wiem, że to jest dość wstrząsająca karta. Ja tutaj może wrzucę jej miniaturkę z prawej, z lewej. E, o co chodzi? Jest to karta, która jest, którą, która idealnie się tak naprawdę pasuje do Choppera. Po pierwsze, ma trigger. Jest git. Jak karty u Choppera mają jakiś trigger, to zwykle są to fajne triggery. E, jest to trigger, który ściąga nam piątki, więc, e, no, na obecne meta nie jest może aż tak super, ale jakiegoś blokera, jakąś jednostkę, która atakuje, może ściągnąć. Natomiast jego main i counter jest super, bo ustawia jednostkę na minus trzy i na plus trzy do końca tury. Więc zostawiając sobie to jako counter, to znaczy, że jeżeli będzie atak mamuśką na przykład za dziewięć, no to możemy dać mamuśce minus trzy, dać naszemu blokerowi plus trzy, możemy zblokować, żyjemy. Możemy też zrobić inaczej. Jeżeli na przykład atakuje nam charakter jakiś, możemy dać mamuśce minus trzy, możemy dać charakterowi plus trzy i w tym momencie mamuśka atakuje na szóstkę w ósemkę albo siódemkę, tak czy siak jest dobrze. E, na mainie w drugą stronę to działa. Mamuśka jest zrestowana, atakujemy w mamuśkę, e, chopperem, który jest przypakowany plus trzy, mamuśka jest minus trzy. Ok, super. Mamy jakby różnicę, to jest sześć ka sprawia ta karta. E, więc nagle mamy jednostkę, która jest dużo mocniejsza od mamuśki i daje nam taki edge fajny. Plus, co jest bardzo istotne z mojej strony, idealnie się pa-, wpasowuje z Gum Gum, e, Mole Pistol, bo on rozwala siódemki technicznie, mamuśka jest dziewiątką. Musimy zrobić ją mniejszą. No to robimy ją mniejszą, tak? Robi się nagle szóstką, ściągamy z mola, e, i atakujemy jednostką w życie przeciwnika. Plus trzy życie przeciwnika. Więc to nie jest byle jakie ataki, to są porządne ataki, naprawdę. E, więc, e, to jest jeden z techów tajnych moich. Można to zagrać na mainie, można za-, zagrać w kontrze, można to zagrać z triggera. Kosztuje trzy. Dużo? No dużo, ale co daje nam to trzy? To trzy daje nam, nam to idealnie, że, że daje nam to tyle, że to się idealnie wkomponowuje w ability Choppera. Czyli możemy zagrać sobie, e, bo, bo, bo Nawet wcze-, we wcześniejszych turach, jeżeli przeciwnik coś fajnego zrobi. W piątej turze możemy zagrać sobie, znaczy na piątym donie, możemy zagrać Munch Munch Mutation. Możemy sobie nawet Tony'ego Choppera przypakować małego, tego tyćkiego. E, nawet właśnie, co ostatnio bardzo mocno uskuteczniałem, moja standardowa taktyka, taka znienacka, jest, że w pierwszej turze wychodzi ma-, e, Kureha, zostawiamy sobie Dona na Shut Up, Kid. W drugiej turze wychodzi Makino, przypakujemy Kurehę, atakujemy. Na trzecim, czwartym donie już ściągamy przeciwnikowi życie, narzucamy przeciwnikowi, żeby atakował nam Makino albo Kurehę, no bo musi albo to, albo to ściągnąć. Więc te dwie karty robią nam za pseudoblokerów. Fantastycznie. E, natomiast teraz na czwartym donie dochodzi nam coś jeszcze. Zamiast Makino mamy Kurehę na stole, zagrywamy Munch Munch Mutation. To jest skrajne zagranie. Powiedzmy, ja bym tak raczej nie zagrywał, chyba że gram na plufę. E, dlaczego na plufę? Bo plufę warto zjechać szybko z życia. Bo jak ma życie, jeżeli jest na pięciu życiach, to czuje się bardzo komfortowo. Jak zjedziemy go do dwóch, to już czuje się mniej komfortowo. E, bo psujemy mu engine. Jeżeli mu ściągniemy od razu na dzień dobry życie, to od razu on ma takie parcie, o, muszę ściągnąć tą kurechę. E, więc dodatkowy atak. E, super. Dodatkowo robimy z tego, z jej, z niej nie piątkę, bo ona jest Drum Kingdom. Robimy z niej szóstkę albo siódemkę na tym trzecim, czwartym donie. I atakujemy. Dwa ataki w dru- na drugiej turze. Polecam. E, więc to jest taki tech. No, nam jest tak samo pasuje. Nawet Makino pasuje. Tak naprawdę wszystko pasuje. E, więc e, polecam spróbowanie Munch Munch Mutation. Polecam e, również trochę kombinowanie w deku. E, Munch Munch Mutation również dobrze działa z Robsonem. Przypakowujemy, robimy sobie sześć Robsona, bo musimy, wystawiamy go, robimy sześć Robsona, zagramy Munch Mutation, mamy dziewięć Robsona z Rushem. W Chopperze dziewięć, e, dziewięć K z Rushem. No, powiem Wam, całkiem sensownie. I to dziewięć K za ile? Płacimy trzy, trzy, sześć i dopłacamy jeden e, don. Co prawda on potrzebuje dwa, e, Robson dwa dony, ale jeden dodajemy z Choppera, więc kosztuje nas siedem e, donów. Atak za dziewięć z Rushem. No, czujecie ten dryk. dziewięć z Rushem plus e, możemy zrobić minus trzy, więc jeżeli mamy te dwie karty na ręce, przeciwnik ma e, mamuśkę na stole zrestowaną, to my robimy a cyk Robson. Przeciwnik mówi, eee, spoko, wyobronimy. A wy tu robicie cyk. Plus trzy, minus trzy. Dziękuję. I atakujemy dziewięć Robsonem w mamuśkę sześć.
Plus mamy trzy dony jeszcze technicznie, więc ym, powiedzmy, że to może być dziewięć Robsonem w mamuśkę sześć, ale może być też dwanaście Robsonem w mamuśkę sześć, czego już nawet sandały nie obronią. E, tak, więc to jest kolejny tech. E, czy mamy tu jeszcze jakieś fajne techy? Tak, oczywiście, że mamy. E, a weźmy ładniejszego chopsa. Kolejnym tajnym techem jest atak chopperem blokerem. Dotychczas było tak, że chopper blocker atakował w, i zmniejszał o trzy, prawda? A teraz mamy combo. Dajemy chopperowi plus trzy. Ok, jest siedem. Chopper atak, dajemy przeciwnikowe, przeciwnikowej mamuśce minus trzy, jest sześć. Atakujemy chopperem za siedem. Dodajemy mu dwa dony, jest dziewięć. To śmiesznie brzmi. I robimy mamuśce jeszcze trzy, minus trzy. Mamuśka jest trzy. No, dziewięć na trzy też się nie obroni. Ale to oczywiście można łączyć różne kombinacje. Można zaatakować wtedy taką, z taką restowaną mamuśkę za dziewięć, spoko. E, można zminusować inną jednostkę, drugą mamuśkę na przykład. I powiedzmy przeciwnik stwierdzi, a dobra, ja nie będę bronił tej jednej mamuśki, no bo ona jest i tak za duża, znaczy i tak umrze, to ona spada. A my w tym momencie cyk, ściągamy drugą mamuśkę z e, Mol Pistola. No, daje to, ta karta, paradoksalnie, daje nam całą nową warstwę możliwości w obecnej mecie. Znaczy, ja aktualnie mówię tylko głównie o Blue Purple Luffym, natomiast ta karta też mnie ratuje bardzo mocno na Buggy'ego. W momencie, kiedy gramy na Buggy'ego i pojawi nam się oczywiście promo Buggy, który nam uniemożliwia atakować naszymi standardowymi jednostkami, to no, ciągle mamy ten edge, że możemy wystawić kurechę, możemy y, zrobić kurechę plus trzy, robi się pięć, możemy Buggy'ego przeciwnika zrobić na pięć, tak? Aha, on nie atakuje generalnie, fakt, ale robimy go na pięć. W tym momencie sobie go ściągamy i nagle okazuje się, że mamy zdecydowanie więcej targetów na tego Buggy'ego niż dotychczas. Osobną kwestią jest to, że on się wpasowuje idealnie z Hodim. E, możemy zrobić w ten sposób, że Hody wchodzi do, na stół, restuje Buggy'ego. Buggy jest, o nie, ale dobra, spoko. E, ja zużyłem wszystkie dony, przeciwnik sobie myśli, więc e, na spokojnie jakoś to wybronimy. A my robimy w tym momencie Hody plus trzy, Buggy minus trzy, no i mamy atak jedenaście w piątkę. No nawet nie trzeba tak robić wtedy, prawda? Ale oczywiście można, bo często w naszej grze na Buggy'ego sytuacja wygląda tak, że mamy mm, tak, tak i, i tak na stole, i które nie mogą atakować, więc w momencie jak nam doskoczy taki bysior Hody, to bardziej nam się opłaca w takiej sytuacji ściągnąć Buggy'ego, nawet przepłacając trochę, po to tylko, żeby potem zrobić myk, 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 myk. Cztery ataki.
Polecam.